Czym jest team coaching i jak może przydać się do zwiększenia efektywności zespołowej? Team coaching to rodzaj e, takiej pracy zespołowej, który jest jednym z najefektywniejszych sposobów na zwiększanie efektywności zespołów. Nie jest to takie szkolenie w tradycyjnym ujęciu. Nie polega ono na przedstawianiu jakiejś prezentacji czy uczeniu ludzi jakiejś konkretnej umiejętności. Polega to na tym, że przez jeden lub najlepiej, jeśli jest to pełne dwa dni, zespół pracuje nad różnymi aspektami związanymi z tym, co jest ważne w zespołowości. Na przykład Team Coaching International to taka organizacja, która mówi o tym, kiedy zespoły są najbardziej efektywne. I Team Coaching International podzielił kompetencje skutecznych zespołów na takie dwie grupy. Pierwsza grupa to kompetencje związane z produktywnością, chociażby jak podejmowanie decyzji, jak K P I, jak leadership danego zespołu. Druga grupa kompetencji to kompetencje pod hasłem positivity, czyli pozytywność. I wśród tych kompetencji znajdują się takie elementy, takie kompetencje zespołu, jak na przykład optymizm, konstruktywne interakcje, szanowanie różnorodności, szacunek, zaufanie, komunikacja. Jeżeli zespół dba tylko i wyłącznie o swoją produktywność, a nie dba o pozytywność i o te wszystkie kompetencje, wówczas jego efektywność nie rośnie tak dobrze, jak mogłaby rosnąć, gdyby zespół zainwestował i zadbał o te wszystkie elementy związane z pozytywnością zespołu. Czyli mamy tutaj taką zależność, że jeżeli wzrasta pozytywność zespołu, wzrasta również jej produktywność. Więc podczas takiego całego dnia lub dwóch dni pracy zespołowej pracujemy nad tymi elementami, nad kompetencjami zespołowymi. Budujemy zaufanie, sprawdzamy, co tak naprawdę może być na przykład problemem w tym zespole. Czy jest to zaufanie, czy brak szacunku, czy komunikacja. W jakich sytuacjach najlepiej sprawdza się zastosowanie team coachingu? Na przykład może to być taka sytuacja, kiedy pozornie w zespole wszystko jest okej, ale jednak ta współpraca nie układa się bardzo dobrze i do końca nie wiadomo, o co tak naprawdę chodzi. Może to być też doskonała metoda pracy w sytuacji konfliktowej, kiedy wiemy, że w zespole jest konflikt, ale jakoś trudno go rozwiązać takimi zwykłymi interwencjami czy też rozmowami. Team coaching sprawdza się też wtedy, kiedy organizacja czy zespół przechodzi przez jakąś dużą zmianę. Zdarza się na przykład, że zmienia się lider lub liderka zespołu, że odchodzą kluczowe osoby z zespołu i przychodzą nowe. To jest taki pierwszy moment pewnej integracji w zespole i nie zawsze wszystko idzie tak gładko, jakby mogło iść. To są również sytuacje przy zmianach struktur organizacyjnych czy przy na przykład fuzjach i przejęciach, kiedy integrują się i łączą różne zespoły i nagle na przykład kiedyś to były dwa osobne zespoły, dzisiaj staje się to jeden zespół i musi na nowo ułożyć swoją współpracę. Team coaching wymaga zaangażowania każdej z osób. To co ważne, nie ma tu żadnej ukrytej agendy. Ważne jest, że lider czy liderka tego zespołu uczestniczy w tym team coachingu na równych zasadach jak każdy członek i członkini zespołu. Nie ma tutaj ważniejszych i mniej ważnych. Wszyscy są na równi. Wspólnie przyglądamy się temu, jak funkcjonuje ten zespół, co w tym zespole działa dobrze, jakie są jego mocne strony, a które obszary wymagają pewnej poprawy czy wzmocnienia. Idealnie, jeżeli taki team coaching może odbywać się poza biurem, czyli kiedy cały zespół wyjeżdża z dala od organizacji i jest po prostu w innym miejscu, w którym ludzie mogą skupić się w stu procentach na, na procesie, który właśnie się zadziewa. Team coaching również wymaga czasu. Nie jest to szkolenie, które można przeprowadzić w półtorej godziny czy w dwie godziny. Nie jest to też taki sposób pracy, gdzie możemy w pewnym momencie przerwać, nie domykając pewnych etapów. Tutaj potrzebny jest czas, najlepiej półtora dnia lub dwa dni, kiedy mamy wszystkich razem, kiedy wszyscy skupieni są na, na pracy. Idealnie, jeżeli po takiej pracy, po paru miesiącach spotykamy się na tak zwany follow-up, żeby sprawdzić, co się udało, przez co zespół przeszedł i jakie zmiany wdrożył, ale też być może coś poszło nie tak. Tak jak w tradycyjnym coachingu, tutaj robimy taki przegląd tego, co się udało i też przegląd tego, co, czego nie udało się wdrożyć. I też sprawdzamy, z jakiego powodu tak było. Facilitator, czy tak zwany team coach podczas tej sesji to nie jest osoba, która cokolwiek komuś każe, czy też zapisuje, czy też pokazuje jakąś prezentację. To zespół ma odpowiedzialność i wypracowuje najlepsze dla siebie rozwiązania, wyjaśnia sobie pewne rzeczy, buduje pewne, na przykład buduje zaufanie, czy sprawdza, co może robić inaczej, by na przykład komunikacja czy konstruktywne interakcje w zespole były lepsze. Choć team coach zawsze ma pomysł na to, jak przeprowadzić zespół przez cały proces i ma swoją agendę w głowie, to jednak ten rodzaj pracy wymaga takiej elastyczności do tego, żeby podążać za grupą, bo oczywiście są pewne założenia, a jednak później zespół w trakcie pracy może pokazać, że tak naprawdę co innego jest najbardziej palącym problemem czy wyzwaniem i rolą team coacha jest podążanie za zespołem, ale też zapewnienie tego, żeby każdy z uczestników takiego warsztatu miał bezpieczną przestrzeń do wyrażania swoich opinii i też mógł zabrać głos, mówiąc o tym, w jaki sposób ten zespół funkcjonuje.
W ramach team coachingu pojawia się tak zwana osobowość zespołu. Mówimy o tak zwanym third entity, czyli tej, że zespół jako całość, jako system również może zabierać głos. Jeżeli brzmi to jak coś interesującego dla Ciebie lub dla zespołów, którymi zarządzasz, lub jesteś osobą z działu H R, która szuka dobrych rozwiązań na poprawę współpracy w niektórych zespołach, koniecznie skontaktuj się ze mną, opowiem więcej w szczegółach.